Cześć, witajcie, jestem Sergin M S, no i dzisiaj ostatnia misja w G T A pięć. Słuchajcie, więc zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Tak, to ostatni odcinek z G T A misję, ponieważ, no wiecie, nie chcę już kręcić tej serii, bo to bez sensu. Zaraz się dowiecie, którą opcję chcę wybrać. Oczywiście, a no tak, byłbym zapomniał, żeby wpuścić tego, kurde. No, tej cutscenki sobie jeszcze nie pominę.
Hey, Trey, it's Wayne. <laughs> What the fuck do you want? You got my money, punk?
Możecie sobie też oglądać oczywiście cutscenkę.
Hey, you got some coconut water or something like that? I need some water.
No nie wiem, czy widać napisy.
Damn, it's kind of warm, isn't it?
Widać nawet napisy trochę, także.
Hey, you got a death wish or something. Am I supposed to kill you now? Oh, no, bro. Not me. No. Oh, yeah.
<laughs> No tak.
But that's my boy. Yeah, but that's my boy. He has betrayed everyone he's ever known. He's got you involved with the federal government, and he's messed up several business ventures of mine. He has got to go. And you know what? I'd like to say that this isn't personal, but it is personal. But the feds, man, the feds have told me to kill Trevor, and I obviously can't kill him quick.
No, on się chce pozbyć Michaela. F I B Trevora.
Steve Haines, Dave Norton. I own shopping malls. I would not employ those two clowns in. And I make one phone call, their careers, they are over. So you're gonna A, listen to some fifty grand a year pension hunter, or B, a billionaire who even the president lets finger his wife, or C, try and be really stupid and save those two idiot mentors of yours and have everybody in the goddamn state crawling up your ass. A, B, or C. Time's ticking, pal. Beep, beep, beep. And your answer is... You know what? Man, fuck you. Genius answer, pal. Total genius. But time is running. You think about it. Me, I got a triathlon coming up, and I am in deep training.
Dobra. Słuchajcie, zaraz się dowiecie, już chwilka, chwilka.
Bye-bye.
Także ja, słuchajcie, zabijam Trevora, ponieważ no jakoś go tak od początku G T A nie lubię. Wiem, że mimo wszystko możemy wybrać życzenie śmierci, ale ja myślę, że najbardziej Trevora nie lubię, także dobra. Tak na pewno. Łączymy się z Trevorem. Tak, to jest ostatnia misja, ale mam nadzieję, że zostawiliście tutaj łapkę w górę i suba.
Franklin, what's up? Shit, what's cracking, homie? We need to talk, but somewhere quiet, all right?
Yeah, sure, man.
Dobra.
Whatever you need. How about one of those empty lots off El Burro on the east side of town?
Możemy już wyjść z domu, ale wsiąść do samochodu.
Yeah, all right, homie. Look, I'll meet you there, all right?
Przed chwilą miałem dziesięć. Dobra. Słuchajcie, więc um, odpalę filmik, jak już dojadę. Siema. Dobrze, słuchajcie, dojeżdżamy już powoli. Dla mnie trochę ta trzecia opcja nie istnieje, bo trochę jest, jak dla mnie trochę jest bez sensu, bo tam, wiecie. No. Eee, wolę po prostu, e, no nie wiem, jakoś tak, to jest nieważne. Jakoś tak, nie wiem, po prostu mam taki kaprys.
Eee, to obok słupa jest. Fio, fio, fio. To chyba będziecie ostatni raz widzieli Trevora. Chyba. Może to będzie jak z Michaelem, że ten, że taniec grup czy coś takiego. Aha! Ukrywa pistolet. Dobra, ja już wam nie przeszkadzam.
Hey, man, how you doing? Shit, I'm good, T. And yourself? Peachy. You know what this is about? You do? Of course! Michael! You're the peacemaker! Well, I ain't having it, all right? I ain't having it.
Tylko ja chce go pogodzić, kurde.
And maybe when the heat died down, I mean, that's it, right?
Nie, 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 on chce od ciebie śmierci.
Huh? Wasn't it? Wasn't it? But Michael ain't the problem. See, I like you. You scare the shit out of me sometimes. You creep me the fuck out. But, but the way I see it, the way anyone normal would see it, not that any of this shit is normal, man, you gonna get us all fucking killed.
No ja też się czasami boję Trevora. Ja no oczywiście żartuję. Dobra.
Me? I ain't been nothing but straight and true with you. I'm sorry, man. Yeah, you have been true.
Tak, uczciwy.
The truth ain't what I'm interested in. You fucking shoot him!
Dobra, dobra. Lecimy za nim. Stój, Trevor! Stój, ja cię tylko chcę zabić.
Man, come on!
Stary, no właśnie. <laughs> Właśnie, najpierw gość chce cię zabić, a potem mu ktoś mówi: stary. Siemasz, stary, wiesz co? Chciałem cię zabić, nie? Spoko. Mam nadzieję, bo wiesz, bo miałem do wyboru ciebie. Dobra, gonimy go. A jak ja jeżdżę. Najgorzej na świecie jeżdżę. O, pięknie, maska mi spadła. Kurna, nie na swoim pasie jesteśmy, zarąbiście. Weźcie pedy, ja tu je jadę za Trevorem. Mam ważniejsze sprawy niż wy. Ale tutaj okropnie jeżdżą i chyba każdy to przyzna. Kurde, ja nie wiem, czego dogonię. Kurde, no. Jak go nie dogonię, to co, kurde. Przecież to nie jest tak, że jak go nie dogonię, to się misja spieprzy. Mam nadzieję.
Dobra. Coś tutaj. Dobra, jest czerwony. Czyli lecimy. Daj spokój, stary. Kurde, ja cię tylko chcę zabić. Kurde, no. Gdzie ty uciekasz, Trevor? Ile mam go tak gonić? Jezus Maria, no jak tu źle jeżdżą, po prostu. Okej. Dobra, mamy cię. Szlak on zjeżdża tutaj. Kurde, trudną trasę wybrałeś, Trevor. Czekajcie, no zastrzelę go i będzie po sprawie, nie? Czekaj, on do mnie strzela, czy nie? Chyba nie. Ale nie jestem pewien. Tak, no ucieka mi. Stre- Trevor, stary. Kurde, ja cię tylko chcę zabić, serio. Serio ci mówię. Tylko o to mi chodzi. Czekaj, a może ja go muszę staranować?
Hey, let's do this in the quiet place.
Chociaż nigdzie nie pisał, żeby go faktycznie miał staranować. Dobra, nie najgorszy, dobra.
Yo, where are you, man?
Weź się, Michael.
I'm chasing T through the oil field.
Shit. Okay, I'm not far away.
Jest.
Try and stop him.
Dobra. Trochę rozwaliliśmy furę. Dobra, daj Michaelowi znak. Stój, Trevor! Stop, stop, stop! Bo będzie mandat. <laughs> Trochę mam czarny humor. <laughs> Teraz. Dobra. Uuu, hu, hu. O kurde. Upadł, no to nieźle. Też go piecze wszystko. Dobra.
Fuck! I thought I was with one Judas!
Mhm.
I'm surrounded by them!
Dobra.
You fake motherfuckers! You want a piece of me?
Fałszywi dranie. No to nie było zbyt ładne. <laughs>
You wanna kill me? Take a fucking shot!
Ale dobra, no fakt, Michael cię zdradził na początku, ale co z tego? Sobie Trevor. Dobra. Skoro chodziło o paliwo, to raczej chodziło o paliwo. Kurde. No to powiem wam, że O cholera!
You always liked gasoline, Trevor!
Zawsze lubiłeś paliwo, Trevor.
Man, that was your best fucking phrase!
<laughs> Najlepszy tekst na świecie. Zawsze lubiłeś paliwo, Trevor, no.
Ah! Ah! You know what, tough guy?
Michael, przemistrzostwo świata.
It's time you grow the fuck up.
Czas najwyższy.
I mean, I admit I'm a bad piece of work, but that guy, that piece of shit, no boundaries, no sense of when to back off, no nothing.
Co?
twenty-four seven insanity, day in, day out, all the time.
Czekaj, bo przegapiłem chyba... E, chyba mówię... A zresztą nieważne, cały czas.
Regretted nothing, cared for nothing.
Niczego nie żałował nigdy.
Fuck him.
Hmm?
I mean, there's gotta be a limit here.
Ale zabity i mam to na odcinku.
You know, a point where even assholes like us say, enough is e fucking enough.
Czajcie to? Dobra, myślę, że już możemy pominąć to sobie. Dobra. O, no i pięknie. No i końcowe napisy Rockstar. Dobrze, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc zostawcie oczywiście łapeczkę w górę i subskrypcję. No i cześć, żegnajcie.